Choć siedziba główna Filharmonii mieści się w budynku przy ulicy Jana Pawła II 3, kilkadziesiąt metrów dalej u zbiegu ulic Jana Pawła II i Lutosławskiego stoi kamienica, która również jest własnością tej instytucji. Od wielu lat mieszczą się tam m.in. pokoje gościnne dla muzyków Filharmonii spoza Słupska, a także dla artystów, którzy współpracują z orkiestrą. Część pomieszczeń jest wynajmowana. Jedną kondygnację przez kilkanaście lat zajmował Nowy Teatr, zanim przeprowadził się do nowej siedziby. Budynek, choć okazały, nie jest w najlepszym stanie technicznym. Remontu wymaga m.in. dach i na te prace Filharmonia otrzymała 165 tysięcy złotych.
Bo ten budynek jest naprawdę piękny. To jest jedna wielka historia i zawsze jak tam przechodzę, to strasznie się cieszę, że taki piękny budynek jest tak bardzo blisko Filharmonii, że poniekąd przynależy też jakby do administrowania naszej instytucji. Troszkę dach się nam podziurawił tam przez te wszystkie lata, bo tak i fajnie by było, gdyby się to udało zrobić.
Filharmonia dostała też pieniądze na 3 z 4 projektów, o dofinansowanie których wnioskowała do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. 55 tysięcy złotych ministerstwo przekaże na przeprowadzenie cyklu koncertów edukacyjnych dla dzieci. Niewiele mniej, bo 54 tysiące złotych Filharmonia otrzymała na drugi festiwal muzyki Wojciecha Kilara. Natomiast grant w wysokości 67 tysięcy złotych pozwoli na organizację koncertu pamięci Karola Szymanowskiego w 140. rocznicę urodzin kompozytora. Na te wydarzenia do sali Filharmonii będzie się można wybrać już w nowym sezonie artystycznym.